O, witajcie. Czy widzieliście kiedyś las rosnący na wydmie? No wiecie, taki z pozoru nieciekawy, suchy oraz porośnięty cienkimi sosnami? Zapewne wymienicie Słowiński lub Kampinoski Park Narodowy. No i nie będzie w tym żadnego błędu. Ale czy wiecie, że taki las można obejrzeć także w Warszawie? Tak się składa, że taki ubogi las możemy oglądać na prawym brzegu Wisły w dzielnicy Wawer między ulicami Akwarelową i Strusia. Jest to tak zwany Las Matki Mojej. Niewielki kompleks leśny o powierzchni nieco ponad dwunastu hektarów. Teren ten ma ciekawą historię. Od tysiąc osiemset trzydziestego dziewiątego roku było to miejsce pochówku, cmentarz ewangelicki. W tysiąc osiemset dziewięćdziesiątym pierwszym roku powstał tam Fort Wawerski. Po tysiąc dziewięćset dwudziestym roku podjęto decyzję o całkowitej likwidacji obiektu i od tego czasu teren pozostawał nieużytkiem. Pierwsze próby zalesienia miały miejsce w tysiąc dziewięćset czterdziestym trzecim roku, kiedy Komitet Obywatelski w Wawrze próbował założyć tam park sportowy. Niestety, przedsięwzięcie zostało zniszczone w trakcie działań wojennych. Po wojnie w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym roku rozpoczęło się zalesienie na dużą skalę, dzięki któremu Las Matki Mojej uzyskał współczesny wygląd. I tak oto w telegraficznym skrócie dotarliśmy do chwili obecnej. Rzućmy okiem na to, co dzieje się w tym kompleksie leśnym na już ponad siedemdziesiąt lat po jego zalesieniu oraz jakie prace mają się tam odbyć.
Wokół nas jest sporo cienkich, cienkich drzew, mało spektakularny widok. Niemniej jednak jesteśmy w lesie, które, którego historia sięga osiemdziesięciu lat wstecz. Jesteśmy w tej chwili w lesie Matki Mojej, w dzielnicy Wawer. Jest to miejsce, które zaczęto zalesiać już w czasie drugiej wojny światowej. Lasy Miejskie Warszawa prowadzą tutaj swoją taką planową gospodarkę leśną w oparciu o, planach, o plany urządzenia lasu. I plan, który jest sporządzony dla tej lokalizacji, wskazuje konieczność wy- wykonania trzebieży. Niestety natura zweryfikowała trochę nasze pomysły i w niektórych miejscach musimy odejść od tego, co zaplanowaliśmy. A dlaczego? Za chwilę Państwo to zobaczą. Drzewa rosnące w tym lesie mają całkiem trudne zadanie do zrealizowania. Znajdujemy się na wydmie, w związku z tym jest tutaj bardzo mało wody, jest tutaj dosyć ubogo i to właśnie przesądza o całkiem niewielkim rozmiarze tych drzew, mimo że są one dosyć stare. Na pewno nie ma również tu grzybów mikoryzowych, które współpracując z korzeniami pomagają drzewom w pobieraniu wody. Efektem takich trudnych warunków do życia jest właśnie to, co widzimy tutaj obok, czyli takie punktowe, placowe zamieranie drzewostanów. Aby utrzymać jednak ciągłość lasu w tym miejscu, takie miejsca, gdzie drzewa zamarły, będziemy odnawiali sztucznie, czyli będziemy sadzili w tym miejscu nowe drzewka.
Jesteśmy teraz na placu zabaw w pobliżu ulicy Akwarelowej. Niestety w tym miejscu oprócz urządzeń rekreacyjnych znajdują się również martwe drzewa, które zagrażają bezpieczeństwu osób korzystających z tego terenu. Rolą trzebieży jest oprócz oczywiście pielęgnacji drzewostanu zapewnienie bezpieczeństwa osobom odwiedzającym ten las. A Las Matki Mojej jest dosyć intensywnie penetrowany przez okolicznych mieszkańców. Po prostu pełni ważne funkcje rekreacyjne. Drugim takim ważnym elementem trzebieży jest również usuwanie gatunków obcych. I osoby odwiedzające Las Matki Mojej na pewno kojarzą dosyć dużą ilość robini akacjowej czy dębu czerwonego. Są to gatunki obce, inwazyjne, które utrudniają rozwój naszym cennym gatunkom, takim na przykład jak dęby, które również w tym lesie występują. W związku z tym podczas trzebieży część z osobników właśnie tych gatunków obcych będzie usunięta. Prace, które będziemy wykonywali w tym miejscu, będą podążały za naturą, czyli będą wynikiem tego, co znajdujemy na gruncie. W tych miejscach, gdzie trzeba będzie usunąć gatunki obce, będziemy je usuwali po to, aby wspierać nasze gatunki rodzime. W takich miejscach, gdzie brakuje naszego drzewostanu, brakuje gatunków rodzimych, będziemy takie miejsca obsadzali w sposób sztuczny. Tam, gdzie występuje zagrożenie bezpieczeństwa, będziemy starali się to zagrożenie bezpieczeństwa usunąć poprzez usuwanie martwych drzew. Całość prac ma na celu poprawienie trwałości i stabilności tego lasu, jego bezpieczeństwa i zachowanie jego na przyszłe lata, więc bardzo apelujemy o to, aby tutaj nie traktować wejścia z trzebieżą jako trwałą dewastację czy zniszczenie drzewostanu, bo jest wprost przeciwnie, te prace mają na celu poprawienie stanu tego lasu. Jeżeli mają Państwo jakieś pytania dotyczące tego, co robimy, dotyczące przyczyn wykonywanych zabiegów, zapraszamy do kontaktu. Postaramy się jak najpełniej i najprościej wyjaśnić, o co w tym wszystkim chodzi.